Witam szanownych panów. Dzięki Relaksowi i jego grupie roboczej udało im się wgrać tiki z MetaTradera w końcu do programu StrategyQuant X. Pokażę Wam, jak to szybciutko zrobić, same konkrety, żeby nie przedłużać. Zacznijmy od tego, że na początku pierwszym krokiem jest znalezienie takiego specjalnego eksperta, który jest przygotowany przez firmę StrategyQuant. Aby to zrobić, tam gdzie macie zainstalowanego StrategyQuant X, trzeba otworzyć jego lokalizację, aby odnaleźć dokładnie ten ekspert, którego będziemy używali. Czyli otwieramy lokalizację pliku, wybieramy Custom Indicators, MetaTrader 5, Expert, no i mamy tutaj StrategyQuant Tick Data Export EA. Ten ekspert oczywiście musimy sobie skopiować do naszego MetaTradera 5. Przyciszymy, żeby Wam nie hałasowało. Czyli standardowo, jak go skopiowaliśmy, plik, otwórz folder danych, MQL5, ekspert i tutaj go sobie wklejacie. Ja mam jeszcze dodatkowy folder test, który wyciągam zawsze na pulpit, aby było mi wygodnie operować. No i widzicie, już jest tutaj on wklejony. Wyłączamy MetaTradera 5, włączamy go raz jeszcze, żeby MetaTrader 5 sobie zastał ten plik, przerobił, przekonwertował, przekompilował go do eksperta. Jak już to zrobi, odpalamy testera strategii. Ja już mam tester tutaj odpalony. Standardowo, prawda, widok tester strategii, jak ktoś nie wie, włączy się tester strategii na MT5. Wybieramy pojedynczy, odnajdujemy nasz ekspert, który wybraliśmy, czyli SQ Tick Data Export EA. Trzeba wybrać parę walutową, ja wybiorę parę walutową, oczywiście, której jeszcze wcześniej nie generowałem, żeby Wam pokazać. Standardowo wybieracie jaki interwał, w zasadzie to nie ma większego znaczenia interwał, bardziej ma znaczenie okres. Według tego, co mi przekazano, okres może sięgać nawet lat 90., chyba 93. Osobiście tego nie testowałem, więc jak któryś z Was chce, no to śmiało do tego, śmiało można i sprawdzić i to. Ja tutaj wygrałem teraz bardzo krótki okres, dwa ostatnie tygodnie. Dzisiaj mamy 1 grudnia, 2 tygodnie wstecz, to jest 16 listopada, tak żeby po prostu ten test długo nie trwał. Musimy po prostu przeprowadzić test na tym ekspercie. Nic więcej nie robimy. Tutaj nic nie trzeba ustawiać. Na wszelki wypadek możecie ustawić modelowanie każdy tick na bazie rzeczywistych tików, bo być może to ma znaczenie. No i klikamy start.
Widzimy, że u mnie akurat to przebiegło błyskawicznie, w 17 sekund, ale jak wczoraj testowałem sobie tiki na euro-dolarze od 2012 roku, no to trwało to znacznie dłużej ten test trwał niż też zwykły taki test eksperta, więc trzeba troszeczkę się uzbroić w cierpliwość. No i tiki się zapisały w postaci ponad 10 giga. Natomiast u nas się zapisały w znacznie mniejszej. Gdzie tego szukamy? Wybieramy plik, otwórz folder danych i w tym momencie się zatrzymujemy, ponieważ tutaj wszyscy jak gdyby mamy tą początkową ścieżkę taką samą, czyli komputer, C, użytkownicy, nasz profil, u mnie jest akurat Konrad, app data, roaming, MetaQuotes, terminal i numer chyba naszego sprzętu to jest, nie wiem, każdy ten numer ma jakiś tam indywidualny i w tym momencie my musimy zamiast do terminalu wejść do testera. I żeby to zrobić, cofamy się do MetaQuotes, czyli klikamy, wybieramy tester, następnie numer naszego sprzętu, który jest indywidualny i tu zobaczycie, ja mam akurat tych agentów 14, to jest chyba ma związek z ilością wątków procesora. U niektórych może być 1, 2, 3, w zależności kto jak działa. Generalnie wchodzimy w ten folder, wybieram MQL5, Files i tu powinien być nasz plik, który przed chwileczką zrobiliśmy. 23:19, mamy 23:20, więc to jest to. Widzimy 42 mega, frank do jena, tick data, tiki zapisane w pliku CSV, czyli w pliku Excelowym, z którego możecie sobie zasysać dane zarówno do programu StrategyQuant, jak i do innych programów, które dają taką możliwość, czy też do samego innego MetaTradera. No jest wiele możliwości. Natomiast co dalej? Tego nie otworzymy sobie, bo ja nie mam tutaj akurat Excela i Office'a zainstalowanego, więc Wam nie pokażę, jak to wygląda, ale pokażę Wam co innego. Pierwszym krokiem przede wszystkim jest wycięcie tego pliku stąd. Dlaczego? Dlatego, że do tej ścieżki nie dostaniecie się z żadnego innego miejsca, tylko z poziomu MetaTradera 4, 5. Inaczej nie wiem, jak można tutaj wejść, więc trzeba sobie to wyciąć. Standardowo możemy wrócić na pulpit, wklejamy, uruchamiamy następnie. MetaTradera 5 można zamknąć, uruchamiamy StrategyQuant X, ja w tym przypadku. Po uruchomieniu StrategyQuant X przechodzimy do menadżer danych. Tutaj trzeba sobie dodać instrument, czyli wybieramy import pliku. Najpierw dodaj symbol, wpisujemy, to był CHFJPY, tak, dobrze pamiętam. MetaTrader, tu instrument jest, można wybrać z listy, bądź dodać nowy. Tak, na potrzeby tego filmu nie będę tego wypełniał. Dodał nam się instrument, następnie go zaznaczamy jeszcze raz, import pliku, importuj plik, wybieramy nasz plik, który chcemy sobie wgrać, czyli nasz ten CHFJPY z pulpitu.
No i widzicie, jak nam bardzo ładnie program tutaj zassał kolumny datę, czas, cenę ask, cenę bid, no i jakiś tam ewentualnie wolumen. Rozpocznij importowanie. U mnie to trwa błyskawicznie, bo bardzo krótki zakres danych, czyli za chwilę będzie gotowe, no i już będzie można z tych danych sobie korzystać. W przypadku wgrywania euro-dolara od roku 2012, no troszeczkę czasu się zeszło, ponad chyba godzinę czekałem, aż te wszystkie tiki się zaimportują. Tutaj macie te tiki, które wgrywałem wczoraj. No ich jest, tak jak już wcześniej pisałem na forum, ich jest mniej więcej o 1/3 więcej niż tych tików z Dukascopy. Możemy jeszcze sobie zobaczyć, jak te tiki na tym franku wyglądają, czyli zaznaczamy, wyświetl i przeanalizuj. Tu mamy dokładnie te tiki opisane, prawda, jak one się tam kształtowały. No i jakąś tam jakość na tych M1 można zobaczyć, jak to, że czasami są oczywiście jakieś przerwy, no ale mimo wszystko są to na pewno lepsze dane, lepszej jakości dane niż te dane od Dukascopy, na których pracowaliśmy. Zatem to tyle. No i miłego testowania.